No. Dobra. Dzień dobry, zebraliśmy się tutaj, aby zegzekutować te dwa skurczybyki za to, że latały mi po piwnicy i roznosiły mi miny. Musiałem to wszystko sprzątać. No i dzisiaj, jako że jestem restauratorką...
Może byś coś z tych min ugotowała.
Nie, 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 to jest niezdrowe. Że jestem restauratorką, chciałabym...
Coś dupło na dworze.
Chwila. A to chyba Zdzichu. Chyba Zdzichu wierci, pamiętam. O,
To chyba moja zapasowa bomba atomowa.
Tak, to chyba...
Chyba tak.
No dobra, to chyba to.
Dobra.
Zebraliśmy się tutaj, aby... Co tu robi Elmo?
Elmo z tych moich...
Elmo, wypadł.
Jak ja z tych hitów dałem...
Rolraq, czy mógłbyś go... Rolraq, czy mógłbyś go zegzekutować?
Okej.
Dałem mu trochę,
Dobra.
Dobra, dobrze, także <clears throat> kontynuując, zebraliśmy się tutaj, aby ugotować tych dwóch skurczybyków, powiesiłem ich za jaja.
dałem mu trochę.
Wiecie, będą lepiej, że tak powiem, zapanierowane. Wtedy, dlatego zejdź mnie stąd, no psuję wszystko, no psuję, no psuję, psuję. No i powiesimy ich tutaj właśnie za to, że mi roznosiły miny. Oczywiście za to mięsnego jeża możemy ugotować, że jestem, że komu, że jestem restauratorką, to
A, nimi było. Guerox, zostaw!
Patrzcie nas w mieczu.
przyda się do zapanierowania. Dobrze, w takim razie możemy, że tak powiem, odciąć jednego gnoja. Także którego wybieracie? Ten mięsny jeż będzie taki bardziej lekki, waniliowy, a ten będzie taki przypieczony z chrupką skórką. Dobrze, ja bym to, no to
Przypieczony. Przypieczony.
Przypieczony.
Piec!
przypieczę, no to tutaj, no nie, no weź, no, psujesz wszystko.
Ani...
No i co mnie la...
Ja
Czekaj, no, czekaj.
Ja tylko idę po swojej tem.
Ej.
O. No tutaj jest zbroja.
Tutaj masz idę.
Masz tutaj zbroję, bo goły latasz jak jakiś Johnny Bravo śmieszny, a nim nie jesteś. Nożymy, tylko muszę przepukać rączki po egzekucji.
Kilof mój, kilof mój, kilof!
No masz, to bo się spłapiesz.
Ilo.
Chwilę muszę umyć rączki. Dobra. Teraz tylko wsadźmy go do pieca. Chodź, zapraszam za mną. Wsadźmy go do pieca. Wsadźmy go do pieca.
Co wy tu robicie? Co wy tu robicie? Ja się tu kąpię.
Jest!
Ej! No, dobrze, idźcie stąd, idźcie stąd.
Tam kąpie.
Chwila, chwila, przepraszam bardzo.
Ból, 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 ból. O, ziemniaczki do mojej zupy. Jestem zupą, dodawaj ziemniaczki. Dodawaj ziemniaczki, jestem zupą, dawaj.
Madzia, dawaj, dawaj, Madzia, dawaj.
W takim razie, moi drodzy, jeżyk
Byłem.
Już, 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 już.
ugotowany. Zapraszam, zapraszam każdemu. Wydam, proszę tutaj zrobić kolejeczkę. Ja tutaj oczywiście wydam.
Ja tutaj pierwszy.
Proszę, proszę kolejkę zrobić.
Ja drugi, ja drugi, ja drugi.
Proszę bardzo, to jest porcja dla
Ja pierwszy.
No,
pana.
Ja jestem drugi, ja jestem drugi.
ej! O, dobra, mam mięsnego jeża.
Daj mi mięsnego jeża.
Proszę bardzo, proszę. Dla każdego starczy. Proszę bardzo.
Ej, ja nie dostałem.
Mięsny jeż.
Mięsnego jeża, ej!
<laughs> Tego jeża.
Daj mięsnego jeża.
O, mam mięsnego jeża.
No mam jest tego jeża, no.
Daj.
No proszę, proszę mi nie rozlewać wody. Tutaj pan Wiesiek będzie miał więcej do sprzątania, tak?
Ja nie dostałem.
Pani Tikecie, proszę, proszę tu.
Ty.
Ukradłem mięsnego jeża. <laughs>
Mięsny jeż.
O, dzięki, dziękuję, dziękuję.
Proszę.
Mięsny jeż.